Moi drodzy, dzisiaj przychodzę do Was z filmem, w którym chciałbym Wam troszeczkę wytłumaczyć, w jaki sposób podejść do swoich problemów zdrowotnych lub też do problemów zdrowotnych, którzy mają ludzie wokół Was, jeżeli chcielibyście im coś podpowiedzieć. Ogólnie chodzi o to, że większość ludzi w pewien sposób źle rozumie, na czym polega choroba. A wszystko za sprawą lekarzy i medycyny. Niestety, ale wpoili nam zły tok myślenia. Oznacza to mniej więcej tyle, że lekarz, kiedy mówi Ci, że masz jakąś daną jednostkę chorobową, załóżmy, że jest to powiedzmy Hashimoto, to człowiek sobie myśli, o kurde, choruję na Hashimoto, ok? Czyli moja tarczyca ma problem. No już nazywając to chorobą autoimmunologiczną, czyli powiedzmy, że organizm atakuje sam siebie, czyli w tym przypadku atakuje Twoją tarczycę, co jest oczywiście absurdem. Nie istnieje coś takiego jak atak naszych przeciwciał na nasze organy czy gruczoły. To jest niestety nieprawda. Albo właściwie stety dla wszystkich tych, którzy myślą, że mają chorobę autoimmunologiczną, ponieważ tak naprawdę jej nie mają. Organizm nigdy nie miał, nigdy nie będzie miał zapędów autodestrukcyjnych. To jest wbrew naturze. Oczywiście to wynika tak naprawdę ze złej interpretacji tego, co się dzieje przez medycynę, przez naukowców. Nie potrafią dotrzeć jeszcze, albo nie chcą, <laughs> albo ktoś nie chce. Wiadomo, że światem rządzą pieniądze, żeby ludzie zrozumieli, że tak naprawdę przyczyna chorób autoimmunologicznych jest zupełnie inna. Ale skupmy się teraz na tej tarczycy przykładowej, którą powiedziałem na początku. Czyli człowiek dostaje diagnozę od lekarza, że choruje na tarczycę. I więc każda osoba, która dostanie taką diagnozę, rozumie tylko to, że jej tarczyca ma problem, że ewentualnie jeżeli ma już coś robić ze sobą, czy będą to leki, czy będzie to jakaś naturalna terapia, to pracujemy w tym momencie z tarczycą. Co jest ogromnym błędem, błędnym podejściem do procesu leczenia. I właśnie na to chciałbym Wam w tym filmie zwrócić uwagę, chociaż ja już to wielokrotnie mówiłem, ale teraz postawię na to taki większy nacisk, dlatego że to jest bardzo ważne. Jeżeli chcecie dojść do zdrowia, lub ktokolwiek chce dojść do zdrowia, lub macie chore dzieci i chcecie, żeby te dzieci doszły do zdrowia, albo wasza babcia, mama, czy ktokolwiek choruje i chcecie, żeby wyzdrowiał, to trzeba podejść do tego w zupełnie inny sposób. Nie ma czegoś takiego jak jedno chore miejsce. Nie ma czegoś takiego jak chora tarczyca i że tylko tarczyca jest chora. Tak? Reszta organizmu jest sprawna, choruje tylko tarczyca. To jest bardzo błędne myślenie. I to błędne myślenie powoduje cały ciąg działań, które też są później błędne. Teraz dam Ci taki przykład, żebyś lepiej to zrozumiał. Załóżmy, że masz jakąś kontuzję, coś Cię boli, nie wiem, bark, noga, cokolwiek. Idziesz z tym do fizjoterapeuty. Mówisz mu, proszę pana czy proszę panią, boli mnie tutaj. Kładziesz się na stole i zaczyna się cały zabieg. I widzisz, że fizjoterapeuta tak naprawdę najmniejszą uwagę przykłada do miejsca, które Cię boli. I myślisz sobie, o co chodzi? Przecież mnie boli tu, a on mi gdzieś robi tu, robi mi gdzieś tam, jeszcze gdzieś z innej strony. Dlaczego? Dlaczego ktoś pracuje z innym miejscem, skoro boli Cię akurat tutaj?
Albo jeszcze jedna taka fajna historia, bo całkiem niedawno opowiedział mi to kolega na siłowni, że poszedł do fizjoterapeuty, właśnie miał jakiś problem tutaj z barkiem, a fizjoterapeuta zaczął pracować z jego nogą. I jakby wiecie, o co chodzi, on sobie myśli, kurde, boli mnie tu, a nie boli mnie tam, dlaczego pracujesz z moją nogą, jak mam problem z barkiem? Otóż chodzi o to, że wszystko jest pięknie, wspaniale połączone. Twój bark może być połączony ze stopą. Twój mały palec w stopie może być połączony z jakąś częścią twarzy. Twoja tarczyca jest połączona ze wszystkimi innymi organami i gruczołami. Twoje nadnercza współpracują z całym systemem w Twoim organizmie. Nie ma czegoś takiego, że coś jest indywidualnością w organizmie. Jesteśmy połączeni bardzo mocno. Jeżeli jedno nie działa, to nie jest tak, że jedno nie działa, a cała reszta ma się świetnie. Jeżeli masz problem na przykład z tarczycą, czy jest to nadczynność, niedoczynność, czy choroba Hashimoto, to wyobraź sobie, że w tym momencie cierpią nadnercza. Wyobraź sobie, że w tym momencie cierpi wątroba. I cierpi wszystko inne, tak naprawdę. Bo problem jest taki, że jeżeli tarczyca nie domaga z jakiegoś powodu, to pociąga za sobą resztę gruczołów i organów, które próbują zastąpić ją. I to jest też bardzo częsty błąd w medycynie, o którym w ogóle nikt nie mówi, że organizm jest bardzo mądry. Jeżeli na przykład tarczyca ma problem z produkcją hormonów T trzy lub T cztery, to nadnercza wyprodukują kopię tych hormonów, żeby zastąpić w jakiś sposób tarczycę i wesprzeć organizm. Oczywiście, jeżeli zrobisz sobie badania, to te badania tego nie wykryją, ponieważ hormony, które są produkowane przez nadnercza, różnią się od tych, które produkuje tarczyca i na badaniu one się nie pojawią, co nie znaczy, że ich nie ma. Rozumiecie, o co chodzi? Że w tym momencie tak, dostajesz hormony od lekarza, które teoretycznie mają zastąpić hormony, które produkuje tarczyca, ale jednocześnie twoje nadnercza również próbują się ratować i produkują zastępcze hormony dla tarczycy. Więc to jest właśnie bardzo błędne myślenie. Tak naprawdę wcale byście nie musieli brać tych hormonów, ponieważ organizm sobie doskonale daje radę. Wyobraź sobie nawet to, że tarczyca jest tak niesamowitym gruczołem, że potrafi pracować skutecznie, nawet kiedy jest bardzo mocno zniszczona. Mało tego, potrafi nawet wykonywać swoje funkcje w momencie, kiedy zostanie wycięta. Co jest dla wielu ludzi po prostu absurdem, że no jak, tarczycy nie ma, działa? Działa, bo tak jest stworzony organizm. Jeżeli coś ma problem, to inne części Twojego ciała to zastąpią, albo będą wspomagać, albo po prostu skupią się na tym, żeby wręcz zastąpić dany organ, który już przestaje pracować. Choć w organizmie nigdy nie jest tak, że gruczoł czy organ przestaje pracować całkowicie. Nie ma czegoś takiego. Nawet jak Ci powiedzą, że masz cukrzycę typu pierwszego, że Twoje komórki w trzustce już nie działają, że Twoja trzustka nie produkuje insuliny, to jest totalny absurd. Totalny absurd, ponieważ trzustka zawsze produkuje jakieś ilości insuliny. Nadal wytwarza substancje, które są odpowiedzialne za trawienie białek i tłuszczy. Nawet jeżeli trzustka jest naprawdę w fatalnym stanie, w bardzo fatalnym, ona nadal pracuje.
Nadal pracuje. Więc myślenie tokiem medycyny, że nie wiem, coś jest nieuleczalne, że coś przestało działać, że musimy to wyręczać, jest po prostu głupie. Bo w ten sposób przestajesz pomagać swojemu ciału. Zaczynasz po prostu brać ślepo tabletki i przestajesz myśleć, w jaki sposób mógłbyś pomóc swojemu ciału, żeby zregenerować dany organ. Trzustkę oczywiście można zregenerować. Tarczycę jak najbardziej można zregenerować. Natomiast chciałbym Wam jeszcze na koniec tego filmu powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Bardzo ważną. To, że medycyna wymyśliła tysiąc jednostek chorobowych, albo i więcej, cholera wie. Nie wiem, czy ktoś to kiedyś liczył w ogóle. Tysiąc jednostek chorobowych, przeróżnych. W większości pewnie nawet nie znasz nazw. Ani nawet ja czasami nie znam niektórych. Wyobraź sobie teraz taką rzecz, że na przykład za szereg chorób, załóżmy, że jest to szereg pięćdziesięciu jednostek chorobowych. Mówię teraz poważnie, pięćdziesiąt jednostek chorobowych. Za te wszystkie objawy, za te wszystkie choroby odpowiada na przykład jeden wirus. Jeden jakiś patogen, który po prostu rozmieścił się w Twoim organizmie w różnych miejscach. Jeżeli na przykład jest to tarczyca i mówimy o chorobie autoimmunologicznej, czyli właśnie wirus zaatakował Twoją tarczycę, a przeciwciała próbują się go pozbyć, stąd są obecne w tarczycy i na tej podstawie lekarze stwierdzili, że jest to choroba autoimmunologiczna, bo nie znaleźli wirusa, znaleźli przeciwciała i stwierdzili, że po prostu to jednak przeciwciała niszczą tarczycę. I wpadli na to, że przeciwciała walczą z czymś, co próbuje zniszczyć tarczycę. Ok? Czyli zobacz, wirus na przykład jest w Twojej tarczycy, atakuje Twoją tarczycę, powstaje na przykład choroba Hashimoto. Bo jest to tylko zespół objawów, który został nazwany nazwiskiem pewnego lekarza czy naukowca. I na przykład ten sam wirus pojawi się w trzustce. Ten sam wirus pojawi się w innym miejscu. Ten sam wirus pojawi się w jeszcze innym miejscu. Na przykład w narządach rodnych u kobiet, z czego może się pojawić na przykład endometrioza, policystyczne jajniki i wiele innych różnych dolegliwości. Ok, rozumiecie? Jeden patogen w różnych miejscach będzie dawał różne objawy. W zależności od tego oczywiście, jaki to jest wariant patogenu, jak bardzo jest rozwinięty w danym organizmie lub w danym miejscu. On w jednym miejscu może być bardziej rozwinięty, w innym mniej. Tak? Pamiętajcie o jednej rzeczy, że dla wirusów, bakterii nasz organizm jest jak wielka planeta. Tak samo jak na Ziemi w jednym miejscu żyją Chińczycy, w innym miejscu żyją Amerykanie, Eskimosi i Afrykanie. Tak samo w naszym organizmie też nawet ten sam szczep wirusa może być na różnym stadium rozwoju i w różnych miejscach działać bardziej intensywnie lub mniej. I chodzi mi o to, że widzisz, masz jeden problem tak naprawdę. Twoim problemem jest to, że w twoim organizmie rozwinął się dany patogen, który może dawać kilkadziesiąt objawów, a te objawy zostały nazwane przez medycynę konkretnymi jednostkami chorobowymi. I teraz medycyna zrobiła ludziom sieczkę z mózgu, bo człowiek myśli, że choruje na sto tysięcy różnych rzeczy, a tak naprawdę ma tylko jeden problem. I musi się zmierzyć tylko z tym jednym problemem. Wyeliminować patogen ze swojego organizmu. I nagle dwadzieścia różnych chorób znika naraz.
Proste? Wydaje mi się, że jest to znacznie bardziej logiczne niż to, że człowiek może zachorować na sto tysięcy różnych jednostek chorobowych. Także podsumowując ten temat, chciałbym, żebyście właśnie rozumieli to, że nie ma czegoś takiego, że dostaniecie diagnozę i to znaczy, że macie problem z jednym miejscem. Nigdy w ten sposób nie myślcie. Jeżeli macie jakiś problem, pomyślcie sobie w ten sposób. Jeżeli choruję na tarczycę, powinienem się za siebie już naprawdę na poważnie wziąć, dlatego że wszystko po kolei już zaczyna cierpieć. Mniej lub bardziej. Może nawet nie daje Ci objawów, a mieć większy problem niż na przykład sama tarczyca, która dała Ci jakieś objawy. Więc pamiętajcie, że jeżeli chcecie walczyć ze swoimi problemami zdrowotnymi, to patrzcie na swoje ciało kompleksowo, jako całość, jako jeden duży system, który jest zależny od siebie nawzajem. Jeżeli to zrozumiesz, to posuniesz się naprawdę o eony świetlne, jeżeli chodzi o proces samoleczenia Twojego organizmu. Pamiętaj, że odpowiedzialność tak naprawdę zawsze gdzieś leży na Twoich barkach. To od Ciebie zależy, jak dużo zrobisz, jak bardzo się sam sobą zainteresujesz. Czy po prostu olejesz sprawę, czy weźmiesz ją w swoje ręce i zaczniesz działać. To tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że filmik się spodobał i był dla Was pomocny. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!